Nazywam się Renata Gołaszewska-Adamczyk. W zaciszu domowej pracowni zajmuję się tworzeniem lalek. Pamiętam, jak zeszłego roku zastanawiałam się, czy złożyć podanie do miasta i gminy Piaseczno o przyznanie im stypendium twórczego. Zastanawiałam się, czy to dla mnie, po co, może są inne jakieś ciekawsze projekty. Odważyłam się, gdyż pomyślałam, że jest to wspaniały sposób na promocję swojej sztuki lokalnie. I rzeczywiście poznałam wielu ludzi z zakresu kultury, sztuki, z miasta, gminy, z Piaseczna i okolic, którzy się zajmują promocją sztuki. Jest to taka wspaniała rodzina wspierająca się nawzajem, działająca w bardzo fajny sposób. Wymyśliłam, że tematem przewodnim tego stypendium w moim przypadku będą lalki w przestrzeni miejskiej. I zaczęliśmy fotografować te lalki. Trochę epidemia pokrzyżowała te plany, ograniczyła te możliwości, ale cały czas liczę na fajne fotografie. Jeśli czujecie, że robicie coś fajnego, twórczego, to spróbujcie swoich sił, zaplanujcie swoje działania i składajcie podanie o przyznanie stypendium twórczego. Trzymam za Was kciuki.